Witam serdecznie w kolejnym dniu, moi drodzy. Poniedziałeczek. Trzeba się, kurde, zalogować do tachografu i wziąć się za tą nierówną walkę. <laughs> Ja pierdyle, jak ja nie mam mocy, totalnie się nic nie wyspałem. Ostatni raz logowałem się do tachografu szóstego czerwca. W tym aucie oczywiście. Czwarta zero dwa. Kraj rozpoczęcia Polska, akceptacja, gotowy do jazdy. Dobra. Młoteczki. Niech się nam tutaj, kurczę, wszystko zaktualizuje. I trzeba będzie startować. Ja pierdyle, jak mnie w tym aucie wszystko zaczyna tutaj denerwować. Nawet lusterka poprzestawiali. Masakra. Dobra. Cofamy. Jeszcze tylko, kurczę, ten e, AdBlue'a dotankuję do pełna, póki jestem na bazie i będzie git majonez. Ole kurde. Ja. Po tygodniu powiem szczerze, że ciężko się jest przyzwyczaić do z powrotem do tego gabarytu. Dobra, czekaj, to bo ja muszę AdBlue'a zatankować jeszcze tylko do pełna i będzie git majonez. I jeszcze, kurde, pojechać na stację, żeby się do pełna zatankować. Za daleko cofnąć. Tankujemy tylko do samochodu, płyn do spryskiwaczy. Ej, to ja z tego skorzystam. Płyn do spryskiwaczy. Okej. Dobra. AdBlue zatankowane, płyn do spryskiwaczy zatankowany, paliwo zatankowane do pełna. Już jestem na autostradzie A jeden. Do celu mi pozostało sto osiemnaście kilometrów. E, załadunek mam w Czeskiej Republice. No i według zlecenia ma być cała naczepa załadowana. Waga niby pięć ton. Ale to się okaże, jak mi załadują i będę wiedział, co będę ładował. No i gdzie z tym jadę? Obieram Kierunek cieplejszy, czyli jadę do Włoch. Jakby mi kurde mało było wczoraj pogody, nie? <laughs> Nie dość, że w czasie drogi jak jechałem na bazę, to trzydzieści jeden stopni mi w czasie jazdy pokazywało. Jak na bazie byłem, no to też kurczę słońce tak dawało, że szkoda gadać. Próbowałem kurde po tej dwudziestej coś usnąć, ale to tak człowiek się miotał, kręcił po tym łóżku i jakoś dałem radę, ale, ale we Włoszech może być różnie, no ale będę wtedy już testował klimę postojową. Więc co, moi drodzy, widzimy się na załadunku w takim razie. Jestem na miejscu, e, na załadunku e, i najlepsze jest to, że nie od tej strony wjechałem, bo <laughs> e, okazało się, że przyjechałem dla osobówek, no ale jest dobrze, ogarnąłem się. E, wózkowy po mnie przyjechał, e, kazał mi poczekać na, na parkingu, więc e, czekam na parkingu, tylko że widzę, że kurde, ten parking to jest jakoś kurde inaczej. No ale jak zwał, tak zwał, więc no co, nic nie poradzimy na to, na zaistniałą sytuację, więc e, oczekuję. Prawdopodobnie z tego co tak widziałem, to chyba będę na pasach. No cóż. I co z tego, że mnie kurczę e, szybko załadowali, jak najwięcej mi e, zeszło z tymi kuźwa regulacją e, paseczków, nie? Te, z tym mi najwięcej e, czasowo zeszło. Ja pierdyle. I że ja mam tu tak się obrócić, tak? Aha. Aha. I że tam mam tak wyjechać jeszcze, aha. Aha.
Na końcu drogi skręć w prawo, czterysta pięćdziesiąt siedem.
No, ciekawie. Czekaj, ta, bo kuźwa nie widzę. Udało się wyjechać, jest połowa już e, sukcesu i można obrać kierunek Italiano. No ale niestety dach maksymalnie do góry podniesiony, spowodowane tymi kurde domkami. Jednym słowem. Do celu mam co dreptać, mam co dreptać do Włoch. tysiąc dwieście kilometrów praktycznie mam do zrobienia. E, rozładunek jest dopiero na środę.
Więc fajnie, nawigacja mi łącznie pokazuje szesnaście godzin dreptania, nie? Dzisiaj coś tam podreptam, będę chciał dzisiaj zrobić jedenastkę, nie wiem, czy to się uda. E, jutro też coś pod, e, podreptać, żeby zrobić jedenastkę. Może uda się gdzieś pod celem wylądować? Kto wie? Kto wie, moi drodzy? Tego nikt nie wie. Dobra, na razie lecimy. Jedyne co, to pogoda tylko kijowa, bo deszcz. Tak zwany deszcz. No cóż, nic nie poradzimy już na to.
A few moments later.
Taka mała aktualizacja. A, jak na złość to kurde zaczęli jeździć teraz. Zostało mi jeszcze pięć minut pauzy. E, I wjecha-, jak wjechałem na parking, to wziąłem się za sprawdzenie dokręcenia szpilek. No i niestety muszę zmartwić, że każdej z opon trzeba było dokręcić było. Sprawdzałem, kurde, dociągnięcia szpilek, no i niestety środkowa oś z jednej i z drugiej strony wszystkie były poluzowane, tylnia ta, tak samo i najgorsze jest to, że z jednej i z drugiej strony, kurde, a, to jest gorące i to fest jest gorące z jednej strony i z drugiej. Z tamtej strony jest gorące, ale z tej strony jest zimne. I love you, Wiedeń, moi drodzy. Czego oczekiwać we Wiedniu? No czego o takiej godzinie? piętnasta czterdzieści. Przecież to jest normalne, że tu będzie korek. No ale z drugiej strony człowiek się może łudził na jakiś cud, ale zapomniał, jak jeździł wcześniej regularnie do y, Grazu i we Wiedniu stało o takich godzinach. O, no. To jest właśnie, kurczę, godzina już szczytowa taka. A jeszcze tak na dobrą sprawę nie, nie jestem na tym rozgałęźniku z autostrady A dwadzieścia dwa, nie? Gdzie ja dopiero wjeżdżałem e, do Wiednia centralnie w ten ko-, w korek, co tu teraz jestem. I wszystko się, kurde, rozwiązało, czemu tu jest taki korek we Wiedniu. Bo z tego, co na znakach widać, to że tu są jakieś remonty tej drogi. O! Widzicie? Po prawej stronie też jest znak. Więc tu są remonty i dlatego się zeształowało teraz to wszystko. Gdyby nie te remonty, to ja bym środ-, środkowym pasem szedł. Ale tak to dobra, pojedziemy sobie tak jak teraz. Jadę. Dobra, widzimy się, jak wyjadę z Wiednia.
In the club, the rhythm moves our feet. With every bass drop, we feel the heat. Strobe lights flicker, bodies in a trance. We're lost in the music, caught in the dance. Feel the vibe, let it take control. Tech house beats, they move our souls. Lost in the sound, it makes us whole. Dance in the dark, let the night unfold. This is our anthem, let the story told. Synths like whispers in the night sky, building up the energy, it's time to fly. Together we rise, united by the sound in this tech house.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia.